Is this really happening? I can't believe it's true.
Vlogmas dzień 23.
I'm just as
And Merry
Woohoo!
surprised as you.
Christmas.
Is this really happening?
Jingle Bell Rock. Cześć wszystkim, witam się z Wami w dniu 23 Vlogmasu, dacie wiarę. Jutro Wigilia, ja dzisiaj zaczynam późno nagrywać, bo jest pierwsza godzina.
And tomorrow is Christmas, and we'll see if I will get presents.
Zobaczymy, czy byłaś grzeczna. Emilia już gotowa elfa oddać, żeby wrócił do Mikołaja, a ja tak, jest pierwsza godzina, od rana jestem tutaj w kuchni. Gotuję teraz marchewkę na królową sałatki jarzynowej, oczywiście. Kapuśniaczek tutaj już mam, jeszcze tylko groch muszę dogotować.
For tomorrow?
Tak, na jutro to będzie wszystko. I kompot z suszu mi się gotuje i całe szczęście, że nikt nie lubi, bo ja kocham kompot z suszu, więc tylko ja będę, wiem, ty nie lubisz, tata nie lubi, więc wszystko dla mnie.
Well, I don't like it.
Ja się cieszę i dlatego już go dzisiaj gotuję, żeby już dzisiaj go zacząć pić. No, dajcie znać, czy wy lubicie kompot z suszu, czy nie. Ja w ogóle tego nie ogarniam, jak można kompotu z suszu nie lubić, naprawdę. Przecież to jest pyszny, to jest taki wyjątkowy smak świąteczny, że serio, ja uwielbiam, zwłaszcza jak jest dużo śliwek. Niestety w tym roku śliwek nie mamy, a Jurek do polskiego sklepu, a może w naszym sklepie mogą być suszone, nie wiem, pomyślimy.
Me.
Pasowałoby trochę więcej dorzucić, no i tak, dobra, co?
Kiki's birthday!
Kici's birthday są w styczniu chyba 7 czy 9.
After Christmas.
Będziemy robić Kici urodziny, tak, tak, po świętach.
After Christmas.
Dobra, zaczynamy dzień.
Look.
U nas leci oczywiście playlista świąteczna od rana, już drugi raz puszczam następną. Dzisiaj obrus założyłam na stół, ale nie mam pomysłu w ogóle, jak stół zrobimy. Na indyka miałam jakiś pomysł, a tutaj dzisiaj nie wiem. I mam ten obrus taki piękny, szydełkowy, tylko gdzieniegdzie, tak jak widzicie, i Emilka jest, gdzieniegdzie jest żółte plamki i nie wiem, jak to odprać. Próbowałam to moczyć w sodzie i też nie puściło. <laughs> I słuchajcie, a ten obrus, ja go bardzo lubię, bo on jest ręcznie robiony przez taką starszą panią tutaj, Polkę. Halo, halo. <laughs> Także będziemy coś kombinować zaraz, nie wiem. Albo jutro, co będziemy dekorować stół jak. Masz jakiś pomysł, bo ja nie mam.
Ho ho, yes.
Ho, ho, jest. Co taka mina, dzieci ma zajęcie. Też trzeba pomóc, obieraj jajka na sałatkę. Zaraz tata przyjdzie, marchewkę sobie wystudzi, obierzemy marchewkę.
And I'm bad at this.
No, dobrze ci idzie. O nie, w sumie, o nie, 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 Grażynka. Oh no. Co źle się obierają te jajka? Popatrz, musisz dużo popukać. No zobaczymy. Nie, dobrze się obierają. Widzisz? Zdrówka. No zdrówko. Dobra, pracujemy. Idzie tata.
And that.
Tata ci pomoże.
Czym?
Obieraniu jajeczek. Nie.
Bo Emilce coś nie wychodzi. Robiłam listę na zakupy dla Jurka na ostatnich kilka rzeczy i kmini tu siedzi, że nie może się rozczytać. W ogóle ja tak piszę jak na szybko, ale przecież to się da rozczytać. Widać jak byk. Koperek, seler, ryba. Zaczynamy od bałaganu tutaj mojego konkretnego, więc Jurek podjechał mi do Medfoodu, kupił suszone śliwki do kompotu, do suszu, więc ekstra. Z Emilą sobie wytańczyłyśmy, wybawiłyśmy się. Emilia jeszcze tam puszcza muzykę, mam nadzieję, że mi YouTube nie wyłapie. Jak to otworzyć? Okej. Zębami nie chcę, bo już jednego nie mam. <laughs> O, ładnie pachną, dobra, dorzucamy do kompociku. Zachciało mu się jeszcze ryby po grecku, więc będzie robił rybę po grecku. Jurek będzie robić. Będzie ścierał. O, jakie jabłka wielkie, dobra. Do sałatki buraki, też jakie duże. Wow, ciekawe ile zapłacił za te buraki. I cytrynki do ryby po grecku. Okej, dobra, to wszystko mamy. Jest seler. To jest Jerzego zadanie, żeby to ścierać. Rybę już mamy taką gotową w opakowaniu. Takie dwie paczki wziął jakieś flądrę. Bo żeby już nie smażyć, my za rybą nie przypadamy, więc wiecie, tak na szybko wrzucę do piekarnika, zrobimy farsz. Dziecko moje wystrojone, jakie przyszło, ja będę kroiła na sałatkę jarzynową. I miejmy nadzieję, że się wymieszczę w tej misce, że nie będzie dużo tej sałatki, bo nie chcemy za dużo. Jurusiowi się zachciało ryby po grecku, więc struga teraz marchewkę.
Tak.
Ja robię sałatkę jarzynową, już tutaj skroiłam trochę, ale no powinna być pół, chciałam, żeby była miska z tego nie cała, ale jak zwykle wyjdzie pewnie całe wiadro.
Dzień dobry, tak w ogóle. No i bardzo dobrze.
Ale wiecie, to się nie da, sałatki jarzynowej się mało nie da zrobić, po prostu nawet jakbyście próbowali. Tu mam dopiero marchew, jajki i ogórki. Jajka. <laughs> Jajki.
Jajki.
<laughs> Jajki? A jak ja powiedziałam, a źle? Jajki?
Jajki powiedziałem.
Jajka. <laughs> No to jajka mam, marchew, jajka i ogórki. A gdzie reszta? OMG. No dobra, let's do it. Kiszone. Dzisiaj zamiast kawy kompot z suszu. Jest i królowa już gotowa. Dużo aż tak nie wyszło, tylko taka miska nieduża z Ikea, więc spoko. Nie zmarnuje się. Komuś już nałożyć? Chcecie, Jurek?
Nie.
Emilia, chcesz sałatkę? No, thank you. Nikt nie chce, to ja zjem. I tutaj mamy też kapuśniak już gotowy z grzybami i z grochem. I powiem Wam, że to był nie lada wyczyn, żeby nadać smak temu, ale dodałam smażoną cebulkę z olejem lnianym i to troszeczkę tak podbiło, więc nawet nie jest złe.
Dzisiaj wszystko sobie robię w kuchni, a jutro będziemy jak ten kot. Będę leżeć i pachnieć i czekać na Wigilię, na pierwszą gwiazdkę. Jurek z Emilią poszli teraz na dwór na spacer, a ja się odzywam do Was. Tutaj jestem obstawiona garami, przełożę Was sobie tutaj. I sorry, ale zmywarka też huczy w międzyczasie. I tak, ja tutaj sobie już wszystko dzisiaj zrobiłam. Jutro będzie naprawdę totalny luzik. Będziemy sobie, wiecie, pić rano kawkę na luzie, szykować się, stół nakrywać. A dzisiaj się wymęczyłam w tej kuchni, zrobiłam już i tak i kapuśniak, i rybę po grecku. Przy tej rybie to wiecie, miałam mało roboty, bo Jurek mi cały farsz przygotował, ja tylko poddusiłam. Ryba też była gotowa, więc tylko do piekarnika, ale tak kapuśniak, rybę po grecku zrobiłam. Co jeszcze zrobiłam? Sałatkę zrobiłam. Myślę, ale więcej coś jeszcze robiłam dzisiaj. Dobra, teraz mi do głowy nie przychodzi. W każdym razie naprawdę dzisiaj od rana prawie, że tutaj sobie... A, susz zrobiłam, więc trochę jednak dzisiaj podziałałam. Idę sobie usiąść teraz chwilę i do Was pogadam. No, jeszcze o cały bałagan garnki stoją, ale niech stoją, zaraz to będę robiła. Zazdroszczę mojemu kotu. Chciałabym być tobą, Kicia, przez jeden dzień, chociaż i tak będzie na wszystko wywalone po prostu leżeć. Ale jutro tak będę miała. Porcelanę sobie już powyciągałam tutaj moją, poprzecierałam ją, także jutro będzie już gotowa, tylko Emilia mi pomoże nakryć do stołu. O nie, zapomnieliśmy o sianku. Zaraz muszę do Jurka zadzwonić, żeby przynieśli może z dworu jakieś trawy, to podsuszymy, <laughs> żeby było też sianko. Bo chciałabym Emilkę uczyć właśnie takich wszystkich, wiecie, starych naszych tradycji. Tak jak być powinno, z pierwszą gwiazdką tutaj jest, wiecie, ciężko w ogóle jakiekolwiek gwiazdy zobaczyć, bo w mieście to jest dużo świateł, jest jasno, ale będzie jutro stała przy oknie, jak tylko zacznie się ściemniać, będzie szukała tej gwiazdki. I przychodzi do nas jednak dzisiaj Mikołaj, bo tak rozmawialiśmy, dzisiaj Emila w ogóle rano wstała i pobiegła sprawdzić pod choinkę, czy był Mikołaj, wiecie. Myślała, że to było już dzisiaj święto. I tak stwierdziliśmy, że skoro ona myśli, że ten Mikołaj w nocy przyjdzie, to musi ten Mikołaj dzisiaj w nocy przyjść i te prezenty muszą leżeć przez całą Wigilię jednak, żeby to miało jakiś sens. Więc dzisiaj zostawimy tą marchewkę, co tam się jeszcze, mleko i ciastko, bo ona właśnie to chce zrobić. Więc zostawimy i rano jak się obudzi, to wiecie, będą prezenty i będzie musiała cierpliwie czekać przez całą Wigilię, w ogóle cały dzień do ich otworzenia. Ale wytrzyma, da radę jakoś po prostu. Nie wiem, dla dziecka to wiecie, katusze. <laughs> Ale chcę tak, to będzie tak miała. Plan był inny, ale zrobimy tak, jak jej się marzy. I też Jurek dzisiaj buty jakieś swoje chyba odciśniemy w mące. Spróbujemy tutaj to zrobić, żeby były ślady takie a la Mikołaja. Tylko też właśnie, że to fakt jest taki, że mamy kota i ta kicia pewnie może nam to wszystko porozwalać, ale chciałabym, żeby to było takie, że wiecie, że ślady śniegu z North Pole, że przyjechał Mikołaj.
Sąsiedzi odpalili dekorację. A działa. Chyba nie wszystko, bo na schodach im się nie włączyło. Ale już w większości, ale pięknie to wygląda. Po prostu ja to kocham. Light show. Troszkę was tym pomęczę. <laughs> Bo będę stała i oglądała. Już zaczynają ludzie przyjeżdżać, też samochody widzę. Także już chyba jest oficjalnie rozpoczęty dzisiaj sezon. Udało im się. Patrzcie, jak super. Ojej, a, kocham, mogłabym patrzeć na to no po prostu godzinami. O, to jest fajne. Wiecie co, tak w ogóle oczywiście telefon tego tak nie oddaje, ale na żywo to naprawdę wygląda zarąbiście. Mam ochotę na szampana, więc Jeremy tutaj otwiera, strzeli czy nie?
Nie wiem.
Ja się
Samo wyskakuje, także strzeli.
Strzeli? O nie.
Milka, trzymaj się swojego pampersa.
<laughs> Przestań.
Nie pij nic na razie.
Bo jeszcze ktoś pomyśli, że naprawdę pampersa nosi. A trzymaj ten korek! Jurek!
Nie pij.
Oh my goodness, ja będę... Dziękuję. Oh my goodness. Został ślad na suficie?
Nie.
A to?
Nie, przestań.
Jurek, twoje zdrowie.
That scares me.
I know, that's why I said hold on to your diaper.
Emilka nie nosi pampersów.
Nie, ale tak się mówi.
Okej, o! Ale mi się chciało czegoś dobrego na wieczór już dzisiaj. Bałagan w kuchni jeszcze zostawiam, bo jeszcze musi mi trochę wszystko dostygnąć.
Why?
Bo jeszcze musi mi wszystko dostygnąć. Emilka zje, pójdzie pod...
Santa will come.
Santa? No właśnie, jak nie będzie posprzątane, to nie przyjdzie Santa Claus. Emilia chociaż miała dzisiaj mega motywację, żeby swój pokój wysprzątać. I zaraz idziemy, czekajcie, jeszcze zobaczymy, jak wysprzątała.
Because it's carbonated. It's like seltzer, but to get it out, right?
No, powiem wam, że tu było czyściej wcześniej.
And this, it just comes out by itself.
Ale się postarała. Na biurku troszkę posprzątała, widzę. Podłoga, no ścinki, bo pracowała, bawiła się.
No bo bawiła się teraz.
Poobklejała sobie, tak, poobklejała sobie pokój.
Podłoga była czysta.
A gdyby ktoś się zastanawiał, dlaczego moje 5-letnie dziecko ma jakieś Chanel i <laughs> tego typu rzeczy, to dlatego, że ja kiedyś to dostałam od kogoś z pracy i szkoda mi było, wiecie, nie wziąć, dlatego wzięłam. Tutaj też ma Louis. Niech się uczy od małego.
Tak.
<laughs> Żartuję przecież.
Co jeszcze? Niech się uczy pokory może najpierw, a nie materializmu.
No tak, wiadomka, że tak. No wiem, no przecież, ale tak. Dobra, nie jest źle, nie ma tragedii. Bywa gorzej. Może przyjdzie ten Mikołaj.
Nie wiem.
Brodaczu.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach.
Ja jak zwykle przychodzę do Was z kubkiem herbaty. Dzisiaj mam z miodem i z cytryną na koniec. Była zmiana planów, jak widzieliście, Emilka jednak stwierdziła, że Mikołaj przychodzi w nocy, więc nie ma wyjścia, musiał przyjść w nocy. Jutro rano postaram się złapać jej reakcję, bo wiem, że będzie przeszczęśliwa z tego powodu. Będziemy jutro nagrywać też Wigilię. Dzisiaj tak za dużo nie nagrywam, ale vlogmas zbliża się do końca. Jutro jest ten finałowy dzień Bożego Narodzenia. Raczej już nie będziemy nagrywać, będziemy go spędzać tak po prostu już całkiem totalnie na luzie. Nie będę miała w głowie tego, że muszę jeszcze film jakiś zmontować. Także idzie Juruś. <laughs> I jutro złożymy Wam życzenia, ale już dzisiaj na wstępie tak też wesołych świąt, bo Wy to oglądacie kiedy? Wigilię. Tak, Wigilię. W ogóle teraz jest jakby mało osób ogląda, ale to jest wiadomo, że każdy ma swoje przygotowanie. Nie spędzamy raczej, wiecie, czasu w telefonach, ale bardziej w kuchni i z rodziną. Może ktoś po świętach będzie sobie nadrabiał, także w następnym filmie widzimy się z Wami
Chyba chcesz to jeszcze nagrać.
już jutro. Co chcę nagrać? Juruś? Nie mów, że kot mleko pije. Kicia! O nie! Kicia zostaje Mikołajem w tym roku. <laughs> Ty jesteś najlepsza.
The 11 give something from nothing.
Dobra, trzymajcie się, cześć!
Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening?